Przybyła z Indii nad Tamizy mglisty brzeg Sara, mała księżniczka, podróżą w świat daleki zachwycała się, jak słońcem ptak. Poplątał nagle drogi szczęście ślepy los. Sarze, małej księżniczce, z przeciwnościami walczyć kazał dzień i noc. Iść wciąż pod wiatr. Saro! Jesteśmy z tobą przez wszystkie trudne dni. Sarze, księżniczce małej, dużo potrzeba sił. Przybyła z Indii nad Tamizy mglisty brzeg Sara, mała księżniczka, pokonasz przeciwności, Saro, gdy wierzysz, że kochamy cię.
Odcinek 14. Wizyta o północy.
O, o, o.
Gotowe. Bierz to i zanieś do jadalni.
Dobrze. O!
Cóż to, nie nosiłaś kociołka? Nie bądź taka delikatna. Jak masz tu pracować, to radzę ci się przyzwyczaić. Jeśli wylejesz, to oberwiesz.
Postaram się, panie James.
Panienko, ja zaniosę ten kociołek.
Dziękuję ci, Becky.
Trzymaj. Wszystkie panienki czekają już w jadalni. Zanieś szybko te bułeczki.
Tak, dobrze.
Podobno mamy...
Gdzie to śniadanie? Taka jestem głodna.
Też jestem głodna. Bardzo. Ja też jestem głodna. O, nie mogę się doczekać.
Co za niezdara!
O!
Natychmiast podnieś bułkę! Co ty sobie myślisz? Mam jeść bułkę, którą podniosłaś z podłogi? Szybko daj mi inną!
Dzień dobry!
Dzień dobry. Co ty tu jeszcze robisz?
Przepraszam. Och, dzień dobry, panno Minchin.
Panno Minchin? Sara specjalnie upuściła moją bułkę na podłogę.
Co to znaczy?
Ależ ja nie...
Saro, nie jesteś już uczennicą. Musisz przyzwoicie wykonywać swoją pracę. Przeproś Lawinię. Panienki, powtarzam jeszcze raz. Nie wolno wam rozmawiać z Sarą, chyba że chcecie wydać jej jakieś polecenie. Saro, pośpiesz się z tym śniadaniem.
Dobrze.
Co takiego? Upuściłaś bułeczkę?
Przepraszam, panie James.
Za karę zjesz to, co upuściłaś.
Panienko Saro, ja wszystko widziałam. Nie panienka to zrobiła.
Dziękuję ci, Becky. Już dobrze.
Gadają i gadają, zaraz zaczną się lekcje. Sprzątać klasę!
Dobrze, panno Molly.
Widziałaś ją? Ale się zmieniła. Aha.
Zaczekaj chwilę. To tak według ciebie wygląda sprzątanie? Wracaj i natychmiast to wytrzyj.
Przed chwilą wszystko wycierałam.
Tak? No to chodź i zobacz. Spójrz, nadal twierdzisz, że tu sprzątałaś?
Chodźcie szybko!
Idziemy!
Dziewczęta!
Szybko! Zabieraj się do roboty.
Pamiętasz, kto jeszcze niedawno siedział na tym miejscu?
To było twoje miejsce, gdy byłaś reprezentacyjną uczennicą. O.
A teraz ja tu siedzę.
To miejsce Lawinii, która zamiast ciebie reprezentuje szkołę.
Saro, czy zdajesz sobie wreszcie sprawę, jak wiele dzieli teraz ciebie i mnie?
A to co? Rozumiem, że chętnie zostałabyś tu z koleżankami, ale nie wolno ci przebywać z nimi w klasie. Panna Minchin gniewałaby się na ciebie.
Rozumiem, panno Amelio.
Dzisiaj, panienki, nauczymy się haftu francuskiego.
A Sara... Co u ciebie słychać? Jak się czujesz, Saro?
Dobrze, a u ciebie?
U mnie? Ja czuję się bardzo dobrze.
Rozumiem.
Saro, jesteś bardzo nieszczęśliwa?
Lepiej będzie, jak nie będziemy więcej rozmawiały. Idź już, proszę.
Saro!
Panienko! Panienko! Panienka Ermengarda nieładnie się zachowała. Powinna wiedzieć, że panienkę spotkało nieszczęście.
Proszę nie mów tak o niej. Ona po prostu nie potrafi dobrze wyrazić swoich myśli. Jestem pewna, że chciała dobrze.
Patrząc na jej sukienkę, trudno uwierzyć, że nazywałyście ją diamentową księżniczką.
Masz rację, w tym przebraniu trudno ją poznać. Saro, teraz zajmujesz taką pozycję jak Becky, rozumiesz?
Tak rozumiem i bardzo przepraszam, panno Minchin.
Przyznaję, że nigdy jej specjalnie nie lubiłam, ale teraz wprost nie mogę znieść jej zachowania. Patrzy bezczelnie prosto w oczy i nic nie mówi.
Niech opuści pensję, jeśli jej się tu nie podoba.
Słusznie, przecież i tak trzymają ją tu z litości.
Ermengardo.
Dlaczego znowu płaczesz?
Ja nie płaczę, ja wcale nie płaczę.
Ależ płaczesz, przecież dobrze widzę. O, właśnie duża łza wpływa ci po nosie, <laughs> więc nie kłam.
Wiem, dlaczego płaczesz, bo jesteś najgrubsza i najbrzydsza na pensji.
I nudna jak flaki z olejem, wiesz?
Może dlatego, że Sara nie może ci pomagać w nauce. No powiedz, dlatego ci smutno?
Tak, jest mi bardzo smutno. Ale nie dlatego, że jestem gruba i brzydka. Zostawcie mnie!
Zostawmy ją zgodnie z życzeniem i chodźmy spać.
Dobranoc.
Dobranoc.
O!
Ale mnie dziś strasznie bolą kości. Co? Jeszcze nie skończyłaś sprzątać? Masz zamiar robić to do rana?
Przepraszam, panie James.
Co się tak guzdrzesz? Marnujesz tylko światło. Panna Minchin skąpi nawet nafty do lampy.
Tak, panno Molly.
Tak, panno Molly, przepraszam, panie James. Ona nadal mówi, jakby była panienką.
To mnie bardzo denerwuje. Jeśli nadal będzie uważać się za panienkę, nigdy nie nauczy się dobrze pracować.
Masz rację, Molly. Od jutra zagonię cię do o wiele cięższej pracy. Przygotuj się na to.
Panienko Saro, dosyć na dzisiaj. Sama dokończę sprzątania. Teraz niech panienka już wraca do swojego pokoju.
Ależ nie.
Tak, tak, niech panienka wraca do pokoju i zabiera się do nauki, bo już bardzo późno.
Co? Skąd o tym wiesz?
Wiem o tym, bo mam oczy. Wiem, że panienka uczy się wieczorem, żeby umieć tyle samo, co inne panienki. Proszę iść, sama resztę posprzątam. Niech panienka to weźmie na górę.
Och, Becky.
Bardzo się z tego cieszę. Cieszę się, kiedy widzę, że panienka nadal się uczy i nie daje się pokonać nieszczęściu.
Dziękuję ci, Becky.
O, ktoś tam musi być. O, Ermengarda!
Saro, Saro! Och!
O!
Przyszłam tutaj, bo musiałam cię zobaczyć.
Ermengardo, czy wiesz, jakie możesz mieć przykrości?
Wiem, jak panna Minchin się dowie, że przyszłam do ciebie, okropnie na mnie nakrzyczy. Ale nic mnie to nie obchodzi. Musiałam przyjść i zobaczyć się z tobą.
Ermengardo!
Proszę, powiedz mi, Saro, dlaczego mnie już nie lubisz? Nie jestem już twoją najlepszą przyjaciółką?
Ależ dlaczego?
Wiem dobrze, że coś się zmieniło. Tak chłodno ze mną rozmawiałaś. I potem zrobiło mi się tak bardzo smutno. Cały czas płakałam.
Ależ ja wcale nie chcę, żebyś była smutna.
Naprawdę?
Chcesz, usiądziemy i porozmawiamy.
Naprawdę pozwolisz mi tutaj zostać?
Jak możesz pytać? Usiądźmy.
Aha.
Ermengardo, nie smuć się i nie płacz więcej, bo ja nadal lubię cię jak dawniej.
Naprawdę?
Tak, naprawdę, ale wszystko się tak nagle zmieniło. I dlatego nie możemy być dalej przyjaciółkami.
Och, nie mów tak, ja się nic a nic nie zmieniłam. Saro, kiedy chciałam z tobą porozmawiać, zachowywałaś się inaczej niż zwykle i kazałaś mi odejść. Co miałam zrobić? Powiedz mi, mam takie straszne zamieszanie w głowie.
Wiesz co? Może to nie ty, ale ja się tak bardzo zmieniłam. Słyszałaś przecież, że panna Minchin nie pozwala, żebym z wami rozmawiała. Powtarzała to kilka razy.
Tak, wiem o tym.
I dlatego pomyślałam, że będzie lepiej, jeżeli będziesz trzymała się ode mnie z daleka.
Z daleka? Odkąd się dowiedziałam, że nie mogę z tobą rozmawiać, o mało nie umarłam ze smutku. Poczekałam, aż Lawinia i inne usną i wymknęłam się do ciebie. Proszę cię, zostańmy znowu przyjaciółkami.
Wybacz mi, Ermengardo, to moja wina. Myślałam, że nie chcesz. Jesteś wspaniałą przyjaciółką. Moją najlepszą przyjaciółką.
Saro, tak się cieszę! O! A. To na pewno panna Minchin. O!
Nie bój się, to Becky, moja sąsiadka, wraca do swojego pokoju. Zobaczysz, zaraz da mi znak.
Znak?
Mhm. Słyszałaś?
Mhm.
To znaczy, że wszystko jest w porządku. To nasz umówiony sygnał.
Cudownie, zupełnie jak telegraf.
Ciii.
O! Och, Saro, jak możesz mieszkać w takim pokoju? Tak tu ciemno i zupełnie jak w więzieniu.
Tak, ale staram się o tym zapomnieć. Pamiętasz, jak opowiadałam ci kiedyś o królowej francuskiej Marii Antoninie?
Tak, jeszcze pamiętam. W czasie rewolucji francuskiej wtrącono ją do więzienia. Ale Maria Antonina aż do ostatnich chwil życia zachowywała się godnie.
Och, Ermengardo, jak dobrze wszystko zapamiętałaś.
Oczywiście. Wiesz, Saro, pamiętam doskonale, co mi kiedyś opowiadałaś, bo tak interesująco umiesz mówić.
Dziękuję ci, przyjaciółko. Chociaż mój pokój przypomina celę, nigdy się nie zmienię i nie załamię, bo mam ciebie, moją najlepszą przyjaciółkę. A obok w sąsiedniej celi śpi Becky.
Słuchaj, Saro, czy pozwolisz mi od czasu do czasu przychodzić tu w nocy?
Oczywiście, że tak. Tylko uważaj, żeby panna Minchin cię nie przyłapała.
Och, o, zupełnie zapomniałam. <laughs> Saro, przyniosłam ci tabliczkę. Pomyślałam, że przyda ci się do nauki.
O, Ermengardo!
Posłuchaj, Saro, chciałabym, żebyś pomagała mi w nauce tak jak dawniej. Chcę więcej z tobą rozmawiać. I chcę być twoją najbliższą, najbliższą przyjaciółką.
Dziękuję ci, Ermengardo. Wiesz, dzięki tobie nauczyłam się jednego i zapamiętam to na zawsze.
Czego?
Że potrafimy zrozumieć, co czują inni dopiero wtedy, kiedy pierwszy raz przeżyjemy gorzkie doświadczenie. Dziś pojęłam, jaką jesteś dobrą przyjaciółką.
Saro!
A teraz wracaj już do swojego pokoju i pamiętaj, zachowajmy to w tajemnicy.
Dobrze, nie powiem ani słowa.
O! Ciii. Możemy już iść. O! Śpij dobrze, Ermengardo.
Dobranoc, Saro.
O! O! Cii. Chociaż wcale nie miałam takiego zamiaru, źle potraktowałam Ermengardę. Ale teraz już wiem, że ona wcale się nie zmieniła i pozostała moją najlepszą przyjaciółką.
Wersja polska, Studio Opracowań Dźwiękowych w Łodzi. Reżyseria Grzegorz Sielski, dialogi Krystyna Kotecka, dźwięk Marek Dubowski, montaż Teresa Ozga, kierownictwo produkcji Zdzisława Kowalewska. Piosenkę do słów Piotra Słowikowskiego skomponował Piotr Hertel. Śpiewała Basia Dubowska.
W wersji polskiej udział wzięli Barbara Marszałek, Gabriela Sarnecka, Teresa Makarska, Barbara Dzido, Anna Bojarska, Małgorzata Jakubowska, Aleksandra Gałaj, Danuta Rynkiewicz, Ewa Worytkiewicz, Róża Hrabelska, Jarosław Pilarski, Mieczysław Antoni Gajda i inni.